Pytać.
No.
Kto, kto to jest Kopernik?
Kopernik to jest to, co odkrył Amerykę.
Jaką Amerykę?
Kurwa, jak on odkrył?
Dobra, a kurwa sześć plus cztery? No ile, ile jest? Co?
Kurwa, sześć, cztery.
No. Dobra, a osiem plus dwa? No ile?
Nie wiesz, ile to jest?
Co?
Nie wiesz, ile to jest?
A ty wiesz?
No jasne.
No ile?
Dycha!
Ile?
Dycha.
Dobra, a cztery minus pięć? Nie, pięć minus cztery, sorry.
Pięć minut cztery.
No.
Pięć minut cztery.
No ile? Szybko. Ile jest? Ty wiesz?
Ja nie wiem.
Kurwa, nie wiem, poddaję się.
trzy plus trzy. Wiesz? Kto wie? Szybko. Kto pierwszy? trzy plus trzy. No.
Sześć.
Ile?
Sześć.
Bardzo dobrze. Dobra, a cztery plus cztery? Kto wie?
Osiem.
Dobrze. O, proszę, rozkręciłeś się. czternaście plus cztery? Szybko. czternaście plus cztery ile jest?
Dwa, ee, dwadzieścia.
Ile? dwadzieścia? Ile?
Dwadzieścia.
czternaście plus cztery, dwadzieścia, tak? A ty? Ile? Ile mówisz?
Osiemnaście.
Dobrze, dziękuję. Co robią górnicy?
Węgiel kopają.
Dobra. A osiem minus... O nie, osiem minus cztery?
Się nie różniły. Myślę, że dzisiaj po prostu rywale byli też.
osiem minus cztery.
Szwajcar prowadzi po pierwszej serii, gdzie zaliczył sto dwadzieścia pięć metrów, w drugim nie oddał zwycięstwa. sto trzydzieści cztery i pół metra. O dwie tysiące punktów wyprzedził młodego
No ile?
Cztery.
Dobrze. E, sześć plus trzy.
Dla Norwega Roara Jesselseja.
sześć plus trzy.
Słowa uznania należą się Kamilowi Stochowi, który w pierwszej serii dziesiąty
Za trudne? Czy coś innego?